Nazywali ją za cichą, za drobną, zbyt delikatną jak na SEALa. Lieutenant Adriana Cruz stała nieruchomo, patrząc w pustkę przed sobą, kiedy drzwi komisji selekcyjnej zamknęły się za jej plecami. Dzień był pochmurny, szarość nieba odbijała się w jej oczach. W rękach ściskała torbę tak mocno, że białe kostki kontrastowały z oliwkową skórą. Nie było już nic do powiedzenia. W bazie panowała cisza, ale to była ta duszna, pełna napięcia cisza.
The previous phase was successful, but we need to optimize our approach to the barracks deployment protocols immediately.
Dwóch młodszych kandydatów rzuciło w jej stronę spojrzenia, pół współczucie, pół ulga. To nie oni zostali wyrzuceni. Ktoś szepnął za jej plecami. Była za miękka od początku. Kroki Adriany były ciężkie, ale nie niestabilne. Każdy krok w stronę bramy to jak wyrok.
Explain your actions on the 15th of May.
W uszach dźwięczały słowa instruktora.
We need the truth.
Nie masz tego, czego potrzeba. Nie ufają ci w drużynie. Ale ona wiedziała, że to nieprawda. Ona czuła, jak bardzo chciała zostać, jak bardzo walczyła o to miejsce. Zatrzymała się na moment przy starym maszcie flagowym. Wciągała powietrze głęboko, jakby chciała w nim znaleźć siłę, i wtedy to usłyszała. Valkyrie Echo. Zatrzymać się. Głos był twardy jak stal, donośny jak sygnał alarmowy. Wszystko w bazie zamarło. Nawet wiatr zdawał się ucichnąć. Cruz uniosła głowę gwałtownie. Żołnierze wokół niej przestali się ruszać. Instruktorzy, którzy przed chwilą rozmawiali, zamilkli. Z drugiej strony placu, między szeregiem pojazdów terenowych, wyszła kobieta. Krótko ścięte siwe włosy, mundur z odznaczeniami, które widuje się tylko w muzeach albo na pogrzebach bohaterów. To była admirał Dana Mallory, emerytowana, ale wciąż legenda. Szła powoli, ale z pewnością. Z każdym jej krokiem napięcie rosło. Wzrok wszystkich był skierowany na nią i na Adrian. Nikt nie rozumiał, skąd to wezwanie. Nikt wcześniej nie słyszał tego przydomka. Ale Cruz wiedziała jedno. Ten głos nie mówił do kogoś innego. Mówił do niej. Kilka godzin wcześniej wszystko wyglądało inaczej. Siedziała w zimnym, metalowym krześle naprzeciwko trójki oficerów w komisji selekcyjnej. Ich twarze były napięte, formalne. Kartki na stole, protokoły, notatki, ale nikt nie patrzył jej w oczy. Komandor Patterson, główny instruktor, pochylił się lekko do przodu.
Porucznik Cruz zaczął bez emocji. Po przeglądzie wyników i oceny zespołu, decyzją komisji nie została pani zakwalifikowana do dalszego etapu selekcji. Powód: brak integracji z zespołem, zbyt wysoki poziom indywidualizmu i brak zaufania w środowisku operacyjnym. Adriana nie powiedziała nic, żadnego protestu, żadnego ale. Jej twarz była spokojna, ale w środku coś się rwało. Wiedziała, że to nie była cała prawda. Nie była najsilniejsza, nie była najszybsza, ale nie pękła, kiedy inni płakali pod wodą. Nie zawahała się, kiedy musieli biec z obciążeniem przez 12 mil w upale. Nieraz ratowała innego kandydata przed upadkiem, ale tego nikt nie widział. Albo nie chciał widzieć. Po zakończeniu posiedzenia przeszła przez korytarz z betonową podłogą, gdzie echo jej kroków odbijało się jak wyrok. Minęła tablicę z nazwiskami absolwentów, męskie nazwiska, jedno po drugim. Może dwa kobiece, obok nich zdjęcia, uśmiechy pełne dumy, mundury, flagi. W kącie stała kadetka Meyer, młodsza, świeżo po akademii. Patrzyła na nią z czymś między szacunkiem a żalem. Nie zasłużyłaś na to, szepnęła cicho. Wiedzą, że popełnili błąd, ale nikt nie ma odwagi tego powiedzieć. Adriana tylko skinęła głową. Nie ufała swojemu głosowi. Wystarczyła chwila nieuwagi, a wszystko by pękło. W szatni było pusto. Cisza otuliła ją jak gruby koc. Zaczęła składać rzeczy do torby. Każdy element, buty, pas, notatnik, miał w sobie kawałek jej walki. Kiedy złożyła ręcznik, zatrzymała się. Na jego rogu ktoś napisał flamastrem: Nie jesteś jak oni. I to jest twoja siła. Znała ten charakter pisma. To był Ramirez. Zrezygnował tydzień temu z powodu kontuzji. Uśmiechnęła się przez chwilę, ale tylko przez chwilę. Zapięła torbę. Wyszła. I wtedy zaczął się ten długi, milczący marsz w stronę bramy. Aż do tamtego momentu, kiedy ten głos, ten jeden głos, przerwał ciszę jak krzyk w nocy. Cofnijmy się o kilka dni wcześniej. Ostatnia faza selekcji. Adriana była na granicy wyczerpania, jak wszyscy. Trening w nocy, przesłuchania psychologiczne, zimna woda i brak snu. Ale coś ją trzymało, coś głębiej niż duma czy ambicja. To była potrzeba.
Nie udowodnienia czegoś innym, ale sobie samej. Kiedy pierwszy raz weszła do tej bazy, wiedziała, że będzie inna. Kobiety w SEALs to wciąż wyjątek, nie norma. I nikt jej nie powiedział tego wprost, ale czuła to w spojrzeniach. Każde potknięcie było oceniane dwa razy surowiej. Każde opóźnienie, każda zmarszczka w ruchu od razu stawało się zarzutem. Podczas ćwiczenia zespołowego w terenie błotnistym Adriana jako jedyna zauważyła, że jeden z kabli ładunku ćwiczebnego był źle podpięty. Zatrzymała ćwiczenie, ocaliła symulowaną misję, ale po powrocie usłyszała tylko: zbyt impulsywna, zbyt dominująca. Wieczorem, w dormitorium, kiedy inni żartowali, ona siedziała w rogu, notując. Miała zeszyt, stary, pomięty, w którym zapisywała myśli po każdym dniu. Czasem tylko jedno zdanie. Nie jestem tu, by być akceptowaną. Jestem tu, by przetrwać. Podczas jednego z testów wytrzymałościowych, bieg z noszami przez wzgórza, jej partner zemdlał. Adriana, chociaż drobniejsza, nie zawahała się. Wzięła jego część noszy i ciągnęła ich sama. Instruktorzy zapisali: brak komunikacji z zespołem. Prawda była taka, że nikt nie chciał jej słuchać. A ona nauczyła się działać sama. Ramirez, jedyny, który traktował ją z szacunkiem, powiedział kiedyś: ty nie masz w sobie krzyku, masz ogień pod skórą, cichy, ale stały. Ale Ramirez odszedł. I Adriana została z tym ogniem sama. Na korytarzach szeptano, że komisja i tak jej nie przepuści. Że trzymają ją tylko dla statystyk, że to tylko kwestia czasu. Ale to nie było to, co ją bolało najbardziej. Ból nie brał się z porażki. Brał się z tego, że nikt nie widział, ile razy chciała zrezygnować. Ale nie zrobiła tego. Każdej nocy zasypiała z tą samą myślą. Może jutro zauważą. Ale jutro nie nadeszło. Aż do tego dnia, do tej chwili, do tego głosu, który z miejsca zmienił wszystko. Na placu zapadła cisza tak gęsta, że słychać było tylko skrzypienie piasku pod butami admirał Mallory. Szła prosto do Adriany, nie spiesząc się, ale z taką siłą obecności, że nawet instruktorzy odsunęli się z drogi. Adriana stała w miejscu, jakby coś ją wmurowało. Czuła, jak serce bije jej w uszach, ale twarz pozostała spokojna. Przeszła przez tyle upokorzeń, że nie wiedziała już, co jest prawdziwe, a co tylko kolejny test. Admirał zatrzymała się metr przed nią. Patrzyła prosto w oczy Adriany i przez długą chwilę nic nie mówiła.
Znasz mnie? Zapytała cicho, ale tonem, który nie potrzebował powtórzenia. Tak, pani admirał. Dlaczego nie spuściłaś wzroku? Bo nie zrobiłam niczego, czego bym się wstydziła. Na twarzy Mallory pojawił się cień uśmiechu. Tylko na sekundę, ale był tam. Odwróciła się wtedy do zebranych wokół. Kadetów, instruktorów, obserwatorów. Ta kobieta, powiedziała głośno, jest najsilniejszym kandydatem, jakiego widziałam od dekady. I nie mówię tu o mięśniach. Mówię o czymś, czego nie da się zmierzyć. W tłumie ktoś chrząknął. Inny szeptał coś do sąsiada. Instruktor Patterson zmarszczył brwi, jakby chciał zaprotestować, ale nie odważył się odezwać. Mallory wróciła wzrokiem do Adriany. Kiedy byłam w twoim wieku, popełniłam błąd. Oceniałam ludzi według tego, co widać. Dziś widzę więcej. Ty masz serce, które nie pęka. A to jest coś, czego ten system nie potrafi docenić, dopóki nie jest za późno. Adriana poczuła, jak coś się łamie w jej środku. Nie złamanie z bólu, ale coś jak pęknięcie skorupy. Jakby ktoś wreszcie zobaczył, co naprawdę nosiła pod skórą. Mallory zrobiła krok do przodu. Położyła dłoń na ramieniu Adriany. Od tej chwili, jeśli ktokolwiek zapyta cię, kim jesteś, odpowiedz: Echo Valkyrie. I jeśli ktoś ma z tym problem, niech się zgłosi do mnie. Nastała cisza. Ale to nie była już ta cisza pełna oceny. To była cisza pełna ciężaru. Jakby powietrze samo wstrzymało oddech. Adriana przełknęła ślinę. Kąciki jej oczu zaczęły piec. Ale nie pozwoliła łzom spaść. Z tyłu ktoś cicho powiedział: cholera. I nagle nikt już nie patrzył na nią jak na porażkę. Wszyscy stali jak sparaliżowani. Niektórzy z kadetów zaczęli opuszczać wzrok, jakby dopiero teraz zdali sobie sprawę z ciężaru tego, co właśnie zobaczyli. Adriana czuła, jak jej własny oddech staje się głębszy, wolniejszy. Nie przez dumę, ale przez ulgę. Ktoś ją zobaczył. Po raz pierwszy od miesięcy ktoś nie analizował jej przez liczby, tylko przez to, kim naprawdę była. Nie była jeszcze pewna, co się właściwie stało. Czy to oznaczało, że została przywrócona? Czy to tylko symboliczny gest? Ale wtedy to nie miało znaczenia. Mallory odwróciła się do Pattersona. Wy, instruktorzy, lubicie mówić o braterstwie, o zaufaniu w polu, ale czasem największe zaufanie to zobaczyć wartość tam, gdzie inni widzą tylko odstępstwo.
Patterson milczał. Jego twarz była napięta, jakby miał coś na końcu języka, ale nie potrafił tego wypowiedzieć. W końcu skinął głową. Tylko tyle. Adriana odetchnęła, ale nie poczuła jeszcze zwycięstwa. Czuła raczej coś głębszego, przełom. Coś, co mogło zmienić nie tylko jej los, ale też sposób, w jaki będą postrzegane kobiety w tej strukturze. Mallory odwróciła się do niej jeszcze raz. Nie potrzebujesz ich zgody. Potrzebujesz tylko świadomości, że jesteś gotowa, a ty jesteś. Potem odeszła, bez dramatyzmu, bez fanfar. Tak po prostu, jakby zrobiła tylko to, co było słuszne. Zanim zniknęła za rogiem, zatrzymała się na moment i rzuciła przez ramię. Prawdziwa siła nie krzyczy, ona stoi, kiedy wszystko inne się wali. Po tych słowach plac znów się poruszył. Kadetka Meyer ruszyła w stronę Adriany, bez słowa, tylko z lekkim uśmiechem. Ramirez, który, jak się okazało, wrócił na krótką wizytę, stał z boku i uniósł dłoń w geście pozdrowienia. Cruz po raz pierwszy od tygodni poczuła się nie tyle częścią drużyny, co po prostu widzialna, ale mimo wszystkiego nie wróciła do akademika. Zamiast tego poszła w stronę starego dokowania, gdzie czasem siadała po treningach. Usiadła na metalowej skrzyni, torba wciąż obok niej, jakby jeszcze nie wiedziała, czy mają rozpakować, czy wynieść na dobre. Słońce powoli zachodziło nad wodą. Z kieszeni wyciągnęła swój zeszyt. Napisała jedno zdanie. To nie system mnie przyjął. To ja przestałam czekać na jego pozwolenie. Z każdą minutą, która mijała na nabrzeżu, Adriana czuła, jak napięcie z ostatnich miesięcy powoli opuszcza jej ciało. Ale jednocześnie z tyłu głowy pojawiało się pytanie, co dalej? Wiedziała, że słowa admirał Mallory miały wagę, ale nie były formalną decyzją. Oficjalne procedury, dokumenty, komisje, to wszystko wciąż stało między nią a mundurem, który próbowała zdobyć. Ale coś się zmieniło. Nie w systemie. W niej. Nagle z głośnika przy doku rozległ się komunikat. Wszyscy kandydaci i personel proszeni na plac główny. Ceremonia dekomisji jednostki Bravo za 15 minut. To była jedna z tych starych drużyn operacyjnych SEALs, która właśnie przechodziła na emeryturę. Oficjalne zakończenie misji, symboliczne zamknięcie etapu.
Adriana nie planowała iść. Nie była częścią tej historii. Ale coś ją ruszyło. Może ciekawość, może przeczucie. Podniosła torbę i ruszyła w stronę placu. Na miejscu zebrało się kilkadziesiąt osób. Aktywni SEALsi, starsi oficerowie, kilku cywilów z administracji. Flagi wisiały półmasztem, a na środku stał stół z pamiątkami. Odznaki, naszywki, fragmenty ekwipunku. Adriana stała z tyłu, z dala od oficjalnych przemówień. Wtedy nieoczekiwanie ktoś do niej podszedł. To był kapitan Torres, dawny dowódca jednostki Bravo. Surowy, szorstki, z twarzą pełną zmarszczek od słońca i piasku. Spojrzał na nią uważnie. Ty jesteś ta Echo Valkyrie, tak? Adriana uniosła brwi. Skąd pan wie? Torres uśmiechnął się pod nosem. W tej bazie nic nie zostaje tajemnicą dłużej niż 15 minut. Zamilkł na moment, jakby ważył każde słowo. Wiesz, Mallory była moim XO w Iraku. Jeśli ona powiedziała, że jesteś gotowa, to znaczy, że jesteś bardziej niż gotowa. A my potrzebujemy ludzi, którzy nie pękają, kiedy robi się cicho. Adriana nie odpowiedziała od razu. Czuła, że dzieje się coś ważnego, ale nie wiedziała, co powiedzieć. Torres wyjął z kieszeni coś małego. Stary, zniszczony naszyjnik z blaszanym identyfikatorem. Nie mogę cię przywrócić do programu. Jeszcze nie, ale mogę ci to dać. Wcisnął jej do ręki identyfikator. Na nim widniały słowa: Silent doesn't mean weak. Cisza nie znaczy słabość. Adriana patrzyła na blaszkę w dłoni, jakby właśnie otrzymała klucz do miejsca, do którego nie miała już wstępu, ale którego drzwi wcale nie były zamknięte. Słowa na niej brzmiały prosto, ale w ich prostocie tkwiła cała prawda o niej. O tym, kim była przez cały czas, choć nikt nie potrafił tego nazwać. Torres odszedł bez słowa, zostawiając ją samą wśród milknącego tłumu. Oficjalna część ceremonii właśnie się kończyła. Kilku operatorów jednostki Bravo ustawiło się w szeregu, przekazując flagę, która przez lata towarzyszyła im w misjach. Jeden z nich, wysoki, z siwymi bokami, spojrzał na nią i skinął głową. Nie uśmiech, nie gest zachęty. Po prostu uznanie. Adriana zrobiła krok do przodu, potem drugi. Przedarła się przez krąg stojących ludzi, aż znalazła się przy stole z pamiątkami. Zatrzymała się. Przed nią, wśród zniszczonych opasek, przypinek, fragmentów map, leżała stara, wypłowiała plakietka. Miała nadrukowane litery Valkyrie, Bravo 3. Nie była jej, ale nikt jej nie powstrzymał, kiedy po nią sięgnęła.
I wtedy znów usłyszała ten głos. Nie głos Torresa, ani Mallory, głos z pamięci. Ramirez, kiedy jeszcze trenowali razem, powiedział jej kiedyś szeptem podczas chłodnego poranka: Ty nie jesteś zbudowana do bycia jak inni. Ty jesteś zbudowana do momentów, które inni nazywają niemożliwymi. Te słowa wróciły teraz z całą siłą. Wśród zgromadzonych zaczęto śpiewać cicho hymn jednostki. Adriana nie znała wszystkich słów, ale znała rytm. Znała uczucie, które unosiło się między nimi. Kiedy ostatnia nuta ucichła, zapanowała cisza. I wtedy, z przodu placu, głos admirał Mallory znów rozciął powietrze. Ta kobieta zamilkła, by upewnić się, że wszyscy słyszą. Nie została dziś uznana przez system, ale została rozpoznana przez tych, którzy wiedzą, co naprawdę znaczy słowo SEAL. Od tej chwili, jeśli kiedykolwiek zapytają, gdzie należysz, odpowiadaj jasno, do miejsc, gdzie inni się cofają. Adriana poczuła dreszcz, ale nie ze strachu, z gotowości. Jej dłoń zacisnęła się na plakietce. Nie wiedziała, co będzie dalej, ale pierwszy raz od bardzo dawna nie bała się tego, co przed nią. Zbliżał się wieczór. Adriana stała sama na doku, patrząc na taflę wody, która powoli przybierała odcień stalowego granatu. Blaszka z napisem Silent doesn't mean weak nadal tkwiła w jej dłoni, jakby była częścią niej. Nie wiedziała jeszcze, czy kiedykolwiek wróci do programu. Nie wiedziała, czy admirał Mallory czy kapitan Torres mogli coś zmienić oficjalnie. Ale wiedziała coś ważniejszego. Nie potrzebowała już pieczątki systemu, by poczuć, że jest warta więcej, niż ktokolwiek wcześniej jej powiedział. To, co zaczęło się jako porażka, zamieniło się w początek. Nie triumfu, nie zwycięstwa w klasycznym sensie, ale narodzin czegoś, co nie potrzebuje fanfar. Szacunek, widzialność, tożsamość. Tego wieczoru w bazie nie było już szeptów za jej plecami. Nie było drwin, spojrzeń pełnych powątpiewania. Zamiast tego spojrzenia pełne pytań i kilku pełnych podziwu. Adriana nie wróciła jeszcze do akademika, ale też nie odeszła. Była pomiędzy. Ale tym razem nie była tam sama. Ramirez odnalazł ją na doku, stanął obok bez słowa. Przez chwilę żadne z nich się nie odezwało. Po prostu stali. W tej milczącej zgodzie, że nie wszystko da się naprawić od razu. W końcu Adriana powiedziała cicho: Wiesz, przez chwilę myślałam, że to koniec. Ramirez spojrzał na nią i odpowiedział: Czasem koniec to tylko inna nazwa dla początku.
Spojrzała na niego, potem jeszcze raz na wodę i po raz pierwszy od miesięcy uśmiechnęła się. Jeśli ta historia coś w tobie poruszyła, zostaw komentarz. Chcę wiedzieć, czy i ty miałeś kiedyś moment, w którym ktoś wreszcie cię zobaczył. I pamiętaj, siła nie zawsze krzyczy. Czasem po prostu trwa, dopóki świat nie nauczy się jej słuchać.